Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać tutorial na zrobienie kantaru sznurkowego dla skali Little Bits. I tak, potrzebujemy konia, jakiś rzemyk albo mulinę i nożyczki. To jest bardzo proste. A więc tak. O nie, jest ostrość. Dobra. Potrzebujemy jakiś, nie, kawałek taki sznurka, czy rzemyka, czy czegokolwiek. No, ostrość, nie zapij się. Kurczę. Czekajcie chwilę, muszę sprawdzić, czy tak będzie lepiej. Aj, bo to ostrość coś mi tutaj trochę... Łapiesz się, czy nie łapiesz? Złapiesz? Dobra, ale tak. O, to tak będę pokazywać. Bierzemy, tak no mniej więcej na połowie. Robimy taką pętelkę, nie? Żeby było takie coś. I zakładamy na pysk. Ściskamy, odmierzając mniej więcej tą szerokość. O. I robimy supełek. Kurczę, chwilkę, przepraszam. Nie wyszło mi. Oczywiście szerokość może być taka, jak chcemy. O, zaciskamy mocno. Z rzemykiem jest trudniej, niestety. O, i mamy takie coś, prawda? Tak, żeby dało się nałożyć na pysk konia. O. Tu jest bardzo ciężko, bo to jest taki ten. Dobra. Bierzemy to na stronę, którą chcemy, ale najlepiej na tą. Kurczę, za mocno zrobiłam. O, tak jest z tej strony. I tak, to co mamy na dole, tą linkę pokażę. Bierzemy tak przez dół i zawiązujemy z drugiej strony, tak żeby było ten supełek był o tutaj. Tu.
O, i żeby tutaj to jest to, bo to będzie druga ta nitka, żeby troszeczkę odstawała, żeby nie była tak z całej siły ściśnięta. I mniej więcej na tej samej wysokości zaciskamy supełek. O, ja już mam. Wygląda to mniej więcej tak. To są te dwa pod spodu i takie dwa. I teraz tak. To z tej strony normalnie tutaj trzeba zacisnąć. Przekładamy normalnie tak przez ucho. Jak jest z tej strony, tu trzymamy. Przekładamy tak. Czekajcie, czekajcie. O tak. Tutaj robimy teraz pasek policzkowy. Trzeba przełożyć przez to. O. I odmierzyć tutaj, w tym miejscu. To musi być z tej strony. Tak musi wyglądać. W tym miejscu przekładamy i wymierzamy sobie długość, jaką byśmy chcieli do paska policzkowego. Ja na przykład wezmę taką. I tak, mamy tutaj takie coś, prawda? To musimy to przełożyć tak na ósemkę. Czyli, że tutaj i powiedzmy, że jak to jest tą stroną, to to przekładamy tutaj górą w to oczko. Od spodu. Ej, nie, przepraszam, źle. Jak mamy tak, prawda, o tak, przekładamy tutaj dołem, pod tym, tak? Żeby wyszła taka ósemka, zaraz wam pokażę. O co mi chodzi? O, widzicie? Tutaj jest taka jakby ósemeczka. No i to trzeba tutaj zacisnąć na tą długość, jaką chcecie. I zacisnąć z całej siły. No. I mamy takie coś. I to jak było, tak niech jest nadal. Możemy sobie tu przełożyć. I to co zawiązaliśmy, To, czym wiązaliśmy tutaj, przekładamy dołem, tak? Pod ganaszami. Na tą stronę. I robimy tutaj taką pętelkę, supełek, jak kto woli. Przepraszam, nie mogę sobie z tym poradzić teraz. O. No i też sobie odmierzamy tutaj długość, jaką chcemy i zawiązujemy, ale normalnie już na supełek. No. I mamy tutaj, no, ostrość złap. Złap mi ostrość! No patrzcie, teraz mi nie złapie ostrości. Ostrość. Ostrość. Kurczę, dobra, pokażę tak dalej. Tutaj już mamy supełek, tak? Z całej siły zacisnąć, żeby się potem nie oderwało. Tak. I uciąć. No i z tej strony to wygląda tak. Mniej więcej. O. I ten pasek uciąć gdzieś tutaj, w tym miejscu. Żeby zostawało, dlatego że to jest ten pasek od regulowania tutaj. Paska potylicznego. I na przykład tutaj. Potem sobie tak zaciągniemy. Chwilkę, bo mi tutaj nie wychodzi. O. Zaciągniemy. I już mamy tutaj takie o. I teraz musimy zrobić tutaj uchwyt na uwiąz. Więc bierzemy ten kawałek, co został nam. Tutaj. Tutaj trzeba zawiązać. I tak. Pierw na podgardle zawiązujemy to. Mniej więcej tak na środku.
O, na supełek oczywiście. I zacisnąć jak najmocniej. I uciąć. Tak, i został taki. I jak tutaj robiliśmy na początku to podwójne, to w ten dłuższy pasek, co mieliście zostawić, wkładamy to i zawiązujemy. Tak, żeby powstał ten uchwyt. Ja sobie zrobiłam za mocno i teraz nie mogę tego wsadzić. Chwilkę. Dajcie mi chwilkę. O, udało się. Dobra. I tutaj sobie bierzemy na przykład długość, jaką chcemy, nie? Jakby to tutaj szczepić. Ojka, co się dzieje? Przepraszam, ściemniało mi. Nie wiem czemu. Dobra, i tutaj to zawiązujemy. Potem tak normalnie. Tak. Zawiązujemy, no i będzie taki piękny kantarek. No i to wszystko. Jeśli chcielibyście jeszcze coś, to piszcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pa, pa!